To będzie naj, największy hit internetu w historii polskiej i zagranicznej piłki. No ludzie kochani, no.
Kowal, słyszałeś słowa Bartosza Kwietnia po meczu? Czy nie obiły ci się uszy?
No co ja ci powiem? No ludzie kochani. Dymanie, ruchanie, co niby, wkładanie, no nie wiem, no, no niech se sprawdzą. <laughs> Jesteście frajerami. To od razu wam mówię. Dajcie normalnego gościa, który będzie sędziował, nie... Chcecie wydrukowaną tabelę?
Fajnie.
No nie, no bo mnie to wkurza.
W tej sędziował i w tej sędziował słabo.
No przecież jakaś kompromitacja sędziów. Ten sędzia Frankowski powinien dostać zawieszenie przynajmniej do końca sezonu. Mamy kurwa dosyć. To, to jest zbój. Normalnie to jest zbój.
No właśnie.
W przedostatniej kolejce, ludzie kochani, nie, przestańcie rzeźbić już naprawdę w tej ekstraklasie. Idiota. Dajcie tego Szczecha do Legii.
Ale może ten y, Przesmycki twierdzi, że...
Nie, to jest rze rzeźbienie. On się nie nadaje.
Może powiedzieć, że to kolejna gierka psychologiczna tego wspaniałego psychologa.
No, oczywiście, znajdą wymówkę.
Nie chcę. To ludzie kochani, a ile zapierdolił bramek? Okazuje się, że najwięcej. I tak.
Nie no, Wojtek, przecież ten bramkarz ustawił się, jak masz słupek yy, bliższy, to on podpierał dalszy.
Trochę daleko, ale trochę daleko.
Nie, no ale wiesz, nie, Pawełku. Wiesz, to jest, to jest jakiś skandal, no. To jest... On jest Bogiem, ja nie mogę mu nic zrobić. Ojejku, nie wolno go ostrzeżenia mu dać. Mamy kurwa dosyć. Pawełku, jak ci za chwilę śmignę jakąś piłą tutaj w studiu po programie, to, to nawet nie zauważysz i będziesz musiał okulary zdjąć.
Chyba mecha...
W defensywie to jest największy kretyn w historii piłki nożnej.
No tak, tak.
<laughs> On nie potrafi bronić. No. On się nadaje na wioskę typu Lubin czy gdzieś tam tego, do takich gier zespołowych, niż do większego miasta.
No, ja jednak zostanę przy swoim zdaniu, żeby nie robić z niego takiego nieudacznika.
Słuchajcie, no nie, słuchajcie, ja wam coś powiem. No ja tam mam w dupie tą waszą weszło i tą, i tą, i tą, i tą, i nie wychodzę i mam gdzieś, nie wiesz jak to. Po... No chcecie się kłócić? Możemy, no. A ja mówię tak, no i po co mi to? Komu to potrzebne?
Nie no, sędzia Myć ma słabe tygodnie, trzeba przyznać, bo... bo, bo...
Znaczy, może ja bym powiedział, że sędzia Myć jest słaby, a nie słabe tygodnie ma sędzia Myć. Ja się rozbiorę do laga. I to byłby, to byłby hit, nie?
Nie no, Kowal, nie szukajmy problemów. Szerzmy dobro.
No nie, no. Chcecie szerzyć, to szerzcie. To ja tylko stwierdzę, że polska piłka z polskimi piłkarzami to gówno.
Jeszcze trenerów mamy.
Ale trenerzy tak, ale jeżeli chodzi o piłkarzy, to gówno.
Trzech chamów trzeba kupić.
To nie ma sensu.
To od Kowala sprzedajemy? <laughs> Żartowałem, Wojtek. Ty jesteś przecież kulturalny człowiek.
No, no ludzie kochani.